Przedszkolaki z przedszkola.
Dzisiaj w Niemczy oficjalnie pożegnaliśmy zimę i przywitaliśmy wiosnę. Zrobiło to bardzo wielu mieszkańców, od tych najmłodszych z przedszkola Zaczarowany Gród w Niemczy, po tych starszych, czyli uczniów ze szkoły imienia Bolesława Chrobrego, ze szkoły w Przerzyczynie Zdroju, ze szkoły w Gilowie oraz dołączyli również do nas dzisiaj seniorzy z Senior Plus. Także mocnym składem, mocną ekipą pożegnaliśmy zimę, powitaliśmy wiosnę, a przy okazji rozstrzygnęliśmy także konkurs, który Urząd Miasta prowadził dla dzieci z przedszkola i ze szkoły. Polegało na tym, aby przygotować pracę plastyczną dotyczącą segregacji odpadów, dotyczącą dbania o ekologię. Ponad 60 prac, wyjątkowo dobre prace. Trudny orzech do zgryzienia dla jury, ale wybraliśmy tych najlepszych, nagrodziliśmy oczywiście wszystkich. Wybraliśmy również panią Wiosnę, no i spaliliśmy marzanny. No i tutaj niespodzianka, ta pani Wiosna, która dzisiaj była najpiękniej przebrana, otrzymała wianuszek od tegorocznej pani Wiosny, a to oznacza, że teraz przez cały rok to ona będzie dbała o pogodę, a w przyszłym roku przekaże wianuszek swojej następczyni. Także witamy wiosnę w gminie Niemcza, mam nadzieję, że w powiecie dzierżoniowskim również.
Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i śpiewocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat.
Chcemy zacząć od pani Wiosny, więc musicie mi pomóc, abyśmy ją zawołali, by do nas przyszło. Czyli wiosna. Głośniej.
Wiosna! Wiosna! Zapraszamy panią Wiosnę. Głośniej! Ona chyba nie słyszy. Jest wiosna! Zapraszamy tutaj do nas panią Wiosnę.
Naszej wiośnie, wiosence dzisiaj klaszcze swoje ręce za kwiatki kolorowe i za zapach zu, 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 zu.
Kwiatami.
Kwiatami posypane łąki, w koronach drzew słychać skowronki.
Się żabka mała, hyc i w stawie się schowała. Nasza wiosna, wiosenka to wiosenna jest piosenka o przyrodzie, co się budzi z zimowego snu.
Marzamy do ogniska, jest! Trzecia po kolei. Trzecia Marzena, chodźcie całą ekipą. Ostrożnie. Dawaj, Dawid. Pożegnamy zimę w Niemczy. I oczywiście przywitanie wiosny. Jest to skomponowane.